15 dzień lutego, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na pierwsze w tym roku wydanie Ekspresu z Edukacji. Do tej pory widzieliście ich głównie na szklanym ekranie, ale teraz w końcu spotkacie się z nimi na żywo. Po 61 dniach wracamy do ligowego grania, zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Pozycja wicelidera, zwycięstwo w ostatnim meczu i znakomita perspektywa na najbliższe miesiące. Z takimi myślami w połowie grudnia piłkarze GKS-u Tychy opuścili szatnię. Od tego czasu trójkolorowi solidnie przepracowali okres przygotowawczy i dokonali kilku interesujących transferów.
W zimowym okresie przygotowawczym nie tylko pion sportowy dokonał kosmetycznych zmian w drużynie.
Nowej odsłonie.
Jakub Budnicki zaprezentował się w nowej odsłonie, ale nie tylko na głowie Budynia zaszły poważne zmiany.
Dzień dobry, z tej strony Jakub Tecław. Dzisiaj ja przeprowadzę ten wywiad z Marcinem Szpakowskim. Więc pierwsze pytanie, jak podsumujesz okres przygotowawczy i mecze kontrolne?
Do podsumowania mamy aż 6 tygodni przygotowań. Trójkolorowi treningi wznowili 8 stycznia, ale już po świętach Bożego Narodzenia rozpoczęli realizację rozpisek przygotowanych przez sztab szkoleniowy. Piłkarze jednym głosem podkreślali, że były one bardzo wymagające, ale dzięki nim drużyna od początku była już gotowa na duże obciążenia. Najcięższa praca była jednak dopiero do wykonania. Sztab szkoleniowy przygotował swoim piłkarzom trening dwufazowy. Wizyty na siłowni były połączone z zajęciami piłkarskimi.
Przypominaliśmy sobie nasze założenia taktyczne. Było dużo, dużo treningów z taktyki, także myślę, że przypomnieliśmy sobie to, co robiliśmy w rundzie jesiennej i mam nadzieję, że będzie to tak samo funkcjonowało w rundzie rewanżowej.
Poprawiliśmy mankamenty, które nie funkcjonowały w pierwszej części sezonu. Gdzieś tam stałe fragmenty gry, na pewno kontratak, na tym się dużo skupialiśmy i wydaje mi się, że teraz dobrze to wygląda i oby to wyglądało tak samo w lidze.
Na pewno skupialiśmy się możemy powiedzieć, że nad wszystkim się skupialiśmy, czy jest to na pracę w defensywie zespołową, indywidualną, tak samo w ofensywie te zadania drużynowe, zespołowe i indywidualne.
W zimowym okresie przygotowawczym GKS Tychy rozegrał 7 gier kontrolnych. Pierwsze 3 zostały przeprowadzone na sztucznym boisku przy Stadionie Miejskim, a następnie Tyszanie rozegrali turniej w Medulin. W ramach obozu przygotowawczego na terenie Chorwacji zespół Dariusza Banasika rozegrał 4 gry kontrolne. Ostatecznie wicelider pierwszej ligi zakończył turniej na 5. miejscu.
Zagraliśmy kilka dobrych sparingów na obozie w Chorwacji i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do startu rundy rewanżowej.
Byliśmy na obozie w Chorwacji, tam graliśmy turniej, który na pewno dużo, dużo wniósł do drużyny.
Wydaje mi się, że jesteśmy przygotowani na 100% na tą rundę. Ważny jest dla nas początek sezonu i na nim teraz się skupiamy. Pierwszy mecz gramy z Odrą już za 2 dni, więc nie możemy się niego doczekać i jesteśmy pewni siebie.
W pierwszych kolejkach to właśnie terminarz może być największym rywalem trójkolorowych. W 7 dni Tyszanie rozegrają aż 3 spotkania i to głównie z czołówką tabeli.
Zdajemy sobie z tego sprawę, jaki mamy terminarz na początku. Czeka nas nawet nie 3, a chyba 5 meczów z górną częścią tabeli, także na pewno sztab zdawał sobie z tego sprawę i nas do tego przygotował, żebyśmy byli świezi na te pierwsze spotkania.
Runda też jest długa, więc nieważne gdzieś tam, w sensie wiadomo, ważne są te 3 mecze na przestrzeni pierwszego tygodnia, ale wiadomo, że jeżeli gdzieś tam się noga nam podwinie, nic się nie stanie, będziemy walczyć dalej, bo tak jak mówiłem, sezon jest jeszcze długi i mamy wiele meczów do rozegrania.
Najbardziej pierwszego gwizdka wyczekują już nowi piłkarze. Głównym celem w okienku transferowym było zatrzymanie kluczowych zawodników, ale i solidne wzmocnienia. Tak należy bowiem określić zakontraktowanie dwójki zagranicznych piłkarzy oraz Maksymiliana Stangreta. Co bardzo ważne, drużyna nie została praktycznie osłabiona.
Dobrze przyjęliśmy nowych zawodników, była krótka integracja, także myślę, że fajnie się wkupili do drużyny i myślę, że będą dobrze funkcjonowali w naszej ekipie.
Klub zdecydował się na przedłużenie kontraktu z najlepszym strzelcem zespołu Danielem Ruminem, a podpis pod swoim pierwszym profesjonalnym kontraktem złożył 17-letni Miłosz Krzak. GKS Tychy nadal zamierza promować młodych piłkarzy, dlatego władze trójkolorowych postanowiły zwiększyć budżet na funkcjonowanie akademii. Pozyskaliśmy 3 nowych zawodników w postaci Juliusa, który przyszedł do nas z austriackiej Bundesligi, Maksymiliana Stangreta z drugiego zespołu Legii Warszawa oraz młodego Teo Kurterana.
In a couple of weeks, and he did a great job. We brought in 3 new players, one from the Austrian Bundesliga, Maxi Stangl from second team of Legia Warsaw, and Theo Kurtalan, young player we had on trial.
Ogólnie jestem zadowolony z okienka transferowego, bo było ono całkiem dobre. Może jeszcze jeden zawodnik więcej do nas dołączy.
So on the transfer side, I think we're pretty good.
Jeśli chodzi o przygotowania, to były one bardzo długie.
Maybe one more player will join us.
Za nami 12-dniowy obóz w Chorwacji.
We will see. We had long season preparation.
Zagraliśmy tam kilka sparingów, podobnie zresztą jak wcześniej w Polsce.
We've been 12 days in Croatia. We played lots of friendlies there.
Ciężko pracowaliśmy nie tylko na boisku, ale i w innych obszarach klubu.
We also played friendlies here.
Czujemy bardzo pozytywną atmosferę i już dużą ekscytację, że w piątek rozpoczynamy w końcu ligowe granie.
We've been working with the team on the pitch, outside the pitch, creating positive energy and atmosphere, and everybody's excited. Yeah, absolutely. So the first 5 games are all against direct opponents.
Terminarz jest bardzo ciężki. W pierwszych 5 spotkaniach zagramy z sąsiednimi zespołami w tabeli.
So it's very hard, of course, for us. But starting off with a good result would be helpful.
To oczywiście sprawia, że będzie bardzo ciężko, ale z drugiej strony dobre wejście w rundę pomoże nam w kolejnych tygodniach.
Unfortunately, we were again unlucky with the schedule, Friday, Tuesday, Friday.
Niestety układ gier nie jest dla nas do końca fortunny, bo gramy w piątek, później we wtorek, no i znowu w piątek.
But I know, I don't know why the coach situation is not very beneficial for us on that, as you can remember the beginning of the season, starting with 3 away games.
Trochę Departament Rozgrywek nie ułatwia nam zadania, bo pamiętamy, że początek sezonu pod kątem terminarzu był ekstremalnie ciężki.
But we take every challenge as they give it to us.
Ogólnie jednak jesteśmy gotowi na to wyzwanie.
So a good start here at home also for our fans will be important for us, and then start with a lot of energy in the second.
Na pewno dobry start, szczególnie przed własną publicznością, będzie dla nas bardzo ważny, no i dodaje nam energii na kolejny tydzień.
The team definitely has the capability to fight for promotion until end of the season, 100%.
Na pewno zespół jest zdolny, żeby powalczyć o awans do Ekstraklasy aż do końca sezonu.
Do I want the team to promote? Yes. Do the players want to promote?
Ja chcę awansu, zawodnicy tego chcą i wszyscy w mieście tego chcą.
Yes. Does the city want to promote? Yes.
Nie możemy dać jednak gwarancji na to, że tak się stanie.
Is there a guarantee? No. So if we don't promote, it's a step for promotion next year.
Jeśli nie uda się teraz, to i tak zrobimy kolejny krok, żeby powalczyć o to w kolejnym sezonie.
But if we can fight for promotion this year, and I'm sure that we can fight until end of May, yes, let's go.
Jeśli nie awansujemy, to się nic nie stanie, ale na pewno do samego końca będziemy o to walczyć.
To będzie jedno z hitowych starć pierwszej tegorocznej kolejki. Przed startem sezonu tylko nieliczni na nich stawiali, ale oni ciągle robili swoje. GKS Tychy i Odra Opole to prawdziwe rewelacje rozgrywek, które jutro po raz 30 w historii zagrają o ligowe punkty.
Po 2 miesiącach przerwy będziecie mogli ich zobaczyć nie tylko przed kamerą, ale w końcu na żywo. Ostatnie spotkanie o ligowe punkty trójkolorowi rozegrali w połowie grudnia. Wszyscy z utęsknieniem wypatrują już pierwszego meczu i spotkanie z kibicami.
Ta ekscytacja już się pojawia. Wczoraj jak wyszliśmy na główną płytę, to już trochę zacząłem czuć to wszystko, ten klimat meczu, więc nie mogę się doczekać piątku.
Ta pierwsza część jesienia była bardzo dobra dla nas i oby, że druga część będzie tak samo dobra, to także czekamy na ten pierwszy mecz, po to trenujemy i po to jesteśmy tutaj. Mamy nadzieję, że zaczniemy pozytywnie tą wiosnę.
Wszyscy w Tychach pamiętają znakomity start sezonu i 3 zwycięstwa z rzędu. Piłkarski rok trójkolorowi również zakończyli w znakomitych nastrojach. Tyszanie zgromadzili bowiem komplet punktów w 3 ostatnich meczach.
Jesteśmy zadowoleni, nie mamy kontuzji, zespół jest dobrze przygotowany, no natomiast teraz kwestia przełożenia tego na mecze ligowe, pokazania właśnie, że ta dyspozycja jest dobra, no ale też to jest niewiadoma, tak? Te pierwsze mecze zawsze jakaś niewiadoma, bo po takiej przerwie to też nie wiadomo, jak zawodnicy też zareagują, ale jesteśmy dobrej myśli.
Trójkolorowi myślami są już tylko i wyłącznie przy piątkowej inauguracji przy Edukacji. Do Tychów przyjedzie bowiem jedna z rewelacji rozgrywek. Odra Opole, podobnie zresztą jak GKS Tychy, zaskoczyła wielu ekspertów wysoką pozycją w tabeli. Podopieczni Adama Noconia tracą do GKS-u zaledwie 3 punkty.
Oczywiście gramy u siebie, to jest jakby plus dla nas, bo lubimy grać na naszym stadionie przed naszymi kibicami, to zawsze jest przyjemność, natomiast nie możemy za wcześnie mówić ani o 3 punkta, ani o czymś takim, bo jak dobrze wiemy, w tej lidze za wcześnie nie warto mówić, ponieważ każdy mecz jest jakby dla siebie i do każdego meczu przygotujemy się osobnie, także czas pokaże, ale mam nadzieję, że gramy u siebie, że to może być duży plus dla nas.
W tym sezonie Tyszanie przed własną publicznością wygrali aż 7 spotkań i zanotowali zaledwie jedną porażkę. W rundzie jesiennej w Opolu górą był GKS i co bardzo ważne, w Tychach Odrze gra się bardzo ciężko. Po raz ostatni nasi piątkowi rywale wygrali przy Edukacji 30 lat temu.
Trzeba przede wszystkim dobrze zagrać, tak? Odra oczywiście ma niezłych zawodników, W dobrym miejscu jest, tak, też jest troszeczkę takie zaskoczenie i na pewno będzie to trudny, trudny rywal, ale my u siebie jesteśmy dosyć mocni i chcemy po prostu się tutaj dobrze czuć i zagrać o zwycięstwo.
W Opolu, podobnie jak w Tychach, nie przeprowadzono kadrowej rewolucji. Do zespołu dołączyło tylko dwóch zawodników, Vittorio Continella oraz Michał Osipiak. Pierwszy z nich rozpoczynał swoją przygodę z piłką nożną w drużynach młodzieżowych Juventusu Turyn, a w ubiegłym sezonie reprezentował barwy AL Limassol. Z kolei drugi z nowych piłkarzy złożył podpis pod swoim pierwszym profesjonalnym kontraktem. Szeregi Odry Opole opuścił jedynie Maciej Urbańczyk.
Też zastanawiamy się, którzy zawodnicy akurat wybiegną, bo wiemy, że też mają swoje lekkie problemy, jeżeli chodzi o kontuzję, ale na pewno to jest mocny zespół, tak? Natomiast to jest zespół, który jest solidny, mocny, dobrze poukładany przez trenera, ale myślę, że no, jesteśmy w stanie sobie z tym zespołem poradzić, tak? Natomiast aż takich dużych zmian też tam nie było.
Początek piątkowego spotkania o 20:30. Transmisja będzie dostępna w Polsacie Sport, ale największe emocje poczujecie, odwiedzając nasz dom przy Edukacji 7.
Choć obserwują ją od wielu sezonów i wspólnie zobaczyli setki spotkań, to jak zgodnie podkreślają, jest jedną z najbardziej nieprzewidywalnych lig na świecie. Dziennikarze zajmujący się na co dzień Fortuna pierwszą ligą specjalnie dla widzów Ekspresu z Edukacji podsumowali okienko transferowe i podzielili się swoimi przewidywaniami na najbliższe miesiące.
Jak oceniam zimowe okno w wykonaniu GKS-u Tychy? No myślę, że tutaj nie ma dużych nerwowych ruchów, tylko raczej spokój, stabilizacja, to na te słowa można powiedzieć postawił trener Banasik i cały pion sportowy. Jestem przekonany co do tego nowego zawodnika Juliusa, który przyszedł do GKS-u Tychy rodem z Ligi Austriackiej. Zawodnik, który był piłkarzem podstawowym, który też nie trafia do Polski po, powiedziałbym, jakiejś nieudanej przygodzie, który nie jest na jakimś zakręcie w swojej karierze, tylko naprawdę wygląda na piłkarza, który regularnie gra i chce się w pierwszej lidze rozwijać. Pytanie tylko, no właśnie, czy to będzie pierwsza liga, czy już wkrótce Ekstraklasa, no bo przecież Tyszanie zajmują drugą lokatę w tabeli, tyle samo punktów co lider z Gdyni, także muszę powiedzieć, że ze spokojem patrzę na te delikatne poczynania transferowe. Jeszcze jest przecież młody Max Stryngret, a więc zawodnik, który trafił z Legii do GKS-u Tychy. No i w ogóle trzeba powiedzieć tak trochę pół żartem, pół serio, że dość dobry przelot jest na linii klubów Legia właśnie GKS Tychy. No przecież mamy Skibickiego, który z powodzeniem już rozgrywa swój kolejny sezon w GKS-ie Tychy. Jest przecież też Kikolski, który naprawdę nieźle sobie radzi w bramce, no i wygląda na to, że jest jednym z wyróżniających się tormanów w całej pierwszej lidze.
Myślę, że GKS Tychy bardzo dobrze przepracował ten okres przygotowawczy i ten okres transferowy. Ściągnął trzech zawodników, trzech młodych, czyli dalej GKS Tychy jest wierny temu, co było mówione na początku, czyli budujemy drużynę młodą, budujemy drużynę, która ma się rozwijać i z meczu na mecz, z roku na rok stawać się coraz lepsza. Nie ukrywam, że zaskoczył mnie transfer Juliusa tutaj, bo to zawodnik młody, ale bardzo doświadczony i nie mogę się doczekać, aż zobaczę go już w starciach ligowych, a przecież ten początek Rundy tej wiosennej dla GKS-u Tychy będzie niezwykle ważny i niezwykle trudny, bo pierwszy mecz z Odrą Opole, potem z Łęczną. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda ten Austriak na polskich boiskach.
A myślę, że to był dobry czas, jeżeli chodzi o transfery dla GKS-u Tychy. Przede wszystkim z tego względu, że poza Buchtą praktycznie nikt nie ubył, przynajmniej na dzień dzisiejszy, bo tam słyszymy, że jeszcze może jacyś zawodnicy zostaną wypożyczeni, ale to zapewne nie ci zawodnicy z tej podstawowej grupy piłkarzy. Natomiast są wzmocnienia i to są wzmocnienia, które wydają się już poniekąd potwierdziły swoją zasadność, bo w meczach sparingowych, czy to na zgrupowaniu w Chorwacji słyszeliśmy, że i Stangret, i Erthaler strzelają bramki. Dobre opinie też zbiera Teo. Także myślę, że ten zespół, który po rundzie jesiennej zajmował drugie miejsce, jeszcze się wzmocnił. A to dobrze, bo czasem żeśmy na drugą rundę, do drugiej rundy przystępowali osłabieni. Teraz wydaje się i wierzę w to głęboko, że na wiosnę wychodzimy do walki wzmocnieni.
Jeżeli chodzi o GKS, no to nie spodziewałem się cudów ilościowych, bo takie były zapowiedzi. Natomiast no, transfer Erthalera, chyba dobrze to wymawiam, albo przynajmniej wiadomo, o kogo chodzi, na pewno zaskakuje na plus. Wydaje mi się, że to jest CV, które w przypadku wielu klubów Ekstraklasy moglibyśmy przyjąć jako całkiem niezłe, także tym bardziej w pierwszej lidze jestem ciekawy tego zawodnika. No i spodziewam się po prostu, że to będzie wzmocnienie, że on wejdzie do składu i od razu pokaże swoją jakość. Co do całej pierwszej ligi, szczerze mówiąc, nikt na kolana chyba nie rzucał. No, Wisła Płock zrobiła dość ciekawe transfery ze Szwecji, przynajmniej tak się wydaje. Motor Lublin pozyskał obrońców z Ekstraklasy, plus obiecujący Senegalczyk podobno, więc no tutaj można szukać jakichś transferów, które być może zrobią różnicę, ale nie było w tej zimy w pierwszej lidze transferu, o którym bym powiedział, że rozpala moją wyobraźnię. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak taki zawodnik wypadnie. Wydaje mi się, że tyski Austriak pod tym kątem prezentuje się najlepiej.
Jeżeli chodzi jednak o rundę wiosenną, z takiej powiedziałbym perspektywy sportowej, a więc jak może wyglądać runda rewanżowa w wykonaniu ekipy z Tychów, to przede wszystkim, no nie chcę powiedzieć, że mnie przeraża terminarz, natomiast no gdzieś martwi, no bo to są mecze z naprawdę czołówką, z rywalami, z którymi drużyna trenera Banasika będzie biła się o ekstraklasę. Póki co ta runda jesienna była świetna, natomiast no jestem ciekaw, jak może wyglądać ta wiosna. Moim zdaniem GKS Tychy będzie tą drużyną, która będzie do samego końca walczyła o ekstraklasę. Ja w ogóle wyobrażam sobie, że mniej więcej 8 10 ekip być może do samej mety będzie biło się właśnie o awans do elity i liczę, że w tym gronie znajdzie się ekipa GKS-u Tychy. Natomiast finalnie nie postawiłbym żadnych pieniędzy na to, że będzie to miejsce barażowe czy miejsce premiujące jakby bezpośredni awans do Ekstraklasy. Przyglądam się, kibicuję, natomiast gdzieś no, widzę w tej drużynie potencjał, widzę naprawdę ciekawy projekt, widzę mądrego szefa na ławce, także wszystko w teorii tutaj się zgadza. Pytanie tylko, jak poradzą sobie sami piłkarze, no bo to właściwie do nich należy, oni to wszystko mają w swoich nogach.
Ten hashtag Pierwsza Liga Styl Życia nie wziął się z niczego. Ja mam nadzieję, że GKS Tychy utrzyma tą pozycję, utrzyma ten styl gry, który prezentował w rundzie jesiennej. Mam nadzieję, że śląskie kluby będą jak najwyżej, no bo nie ukrywam, że te kluby są najbliżej mojemu sercu z racji tego, że jestem tutaj dziennikarzem z regionu. Ale przetasowania na pewno będą, na pewno będzie się dużo działo, będą emocje i myślę, że warto zaprosić wszystkich kibiców do tego, żeby śledzili, oglądali i interesowali się pierwszą ligą, bo warto, bo w tym sezonie jest ona niezwykle mocna.
Chciałbym, żeby dużych przetasowań nie było, bo to by znaczyło, że GKS będzie, jeśli nawet nie na drugim miejscu, to na pewno na dobrym miejscu barażowym, aczkolwiek tutaj czuję, że coś się może wydarzyć, bo jestem ciekawy, czy GKS wytrzyma tempo, czy Odra Opole wytrzyma tempo, czy Motor Lublin wytrzyma tempo, bo no ma kto naciskać. Termalica, Miedź, Wisła Kraków, no to są ekipy, które mają jasno sprecyzowane ambicje i mam przeczucie, że tutaj na koniec sezonu mogą zajść pewne zmiany, ale wierzę w to, że GKS przynajmniej w barażach będzie.
Potrzebujemy wsparcia kibiców też, bo wiadomo, że piłkarzom się gra znacznie lepiej wtedy, gdy mają za sobą tysiące sympatyków, więc zachęcam, podobnie jak chyba wszyscy w klubie, do tego, żeby pojawiać się na Edukacji 7 i wspierać naszych piłkarzy, bo szansa, jaka teraz się pojawiła na ten wyczekiwany już od bardzo, bardzo wielu lat awans, jest wielka.
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której padnie pierwszy gol dla GKS-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy VIP na kolejne domowe spotkanie. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.